Atomem w przyrodzie jest atom wodoru. Jego średnica wynosi jeden angstrem. Jeden angstrem jest to dokładnie jedna dziesiąta miliardowej część metra, co zapisujemy w następujący sposób. Aby zobaczyć atom wodoru w naszym świecie makroskopowym, należałoby go powiększyć przynajmniej miliard razy. Wtedy dostaniemy rozmiar rzędu dziesięć do minus pierwszej metra, co daje nam, to jest dziesięć centymetrów, co jest w zasadzie średnicą piłki do tenisa. Jest to świat zupełnie inny w porównaniu ze światem makroskopowym, w którym my żyjemy. Przede wszystkim musimy sobie uświadomić, że ten świat jest światem pustym. Jeżeli weźmiemy najprostszy atom, atom wodoru, o którym już mówiłem, jeżeli chcemy go wyobrazić sobie w naszej skali ziemskiej, to należałoby go powiększyć powiedzmy milion miliardów razy. Wtedy wnętrze tego atomu, czyli jądro, miałoby wymiary jednego metra, natomiast najbliższy elektron, który krąży wokół jądra, znajdowałby się w odległości około stu tysięcy metrów od niego, czyli stu kilometrów. Świadczy to o tym, że między jądrem a pierwszym elektronem materia jest pusta. Tak naprawdę człowiek składający się z atomów, no składa się z pustki, w zasadzie z niczego. To nam się tylko wydaje, że jest to coś twardego, coś namacalnego. Ten świat jest zupełnie inny. Ten świat jest również inny, kiedy popatrzymy na to, jak zachowują się pojedyncze atomy. W świecie rzeczywistym przyzwyczajeni jesteśmy do sytuacji takiej, że jeśli na przykład ktoś uderza piłkę i piłka odbija się od ściany, no to jest to normalna rzecz. Gdyby było inaczej, każdy by był zdziwiony. W świecie atomowym, w świecie atomów, molekuł, cząstek, sprawa wygląda zupełnie inaczej. Mamy do czynienia na przykład z efektem, który nazywa się efektem tunelowym. Jest to efekt polegający na tym, że mimo że klasycznie wydaje nam się, że atom czy cząstka elementarna przejść przez ścianę nie może, to jednak faktycznie w świecie atomów jest to możliwe. Tak więc ten prosty obrazek tutaj, ta prosta animacja pokazuje, że ten świat jest zupełnie nieporównywalny z naszym światem. Rodzi to olbrzymie konsekwencje i właśnie nanotechnologia zajmuje się tymi konsekwencjami i stara się w jakiś sposób wykorzystać te konsekwencje tego świata w naszym świecie rzeczywistym, żeby nam się żyło troszkę lepiej.
Od dawien dawna ludzie starali się poznać tajemnicę mikroświata. Zobaczyć coś, co dla gołego, nieuzbrojonego, jak mówimy, oka było niewidzialne, ukryte wewnątrz przedmiotów. Gdzieś od szesnastego wieku rozpoczęto prawdziwe powiększanie, budując proste soczewkowe mikroskopy. Były to po prostu prymitywne lupy, niemniej jednak nawet do dzisiaj dalekie, powiedziałbym, mutacje tych lup stosujemy i na co dzień oglądam przedmioty, starając się je dopiero umiejscowić i oglądać w lepszych mikroskopach. Lupa z czasem przestała wystarczać. Konieczne były powiększenia dużo większe. Zbudowano mikroskop optyczny, który składał się z kilku soczewek. Lupa to tylko jedna soczewka. Następnie okazało się, że ograniczeniem do uzyskiwania dużych powiększeń jest możliwość rozdzielczości, czyli ostrości uzyskiwanego obrazu. I w związku z czym nie można było wykorzystywać już lup, ponieważ one działały na światło widzialne, które odbierają nasze oczy. A w pewnym momencie światło to nie pozwalało uzyskać bardzo dużych powiększeń ze względu na fizykę, która ograniczała swoimi prawami no, możliwość uzyskania dużych ostrości. I zastosowano jeszcze krótsze fale niż świetlne, elektronowe fale. I tak nastała potrzeba zbudowania mikroskopu elektronowego. Przyspieszane elektrony wprowadzone są do kolumny, gdzie znajdują się soczewki magnetyczne, a następnie pada wiązka do komory. W komorze znajdują się preparaty. W tym przypadku mogę jednocześnie siedem preparatów załadować, które w sposób cyfrowy jestem w stanie wprowadzić w wiązkę elektronową i pokazywać je na ekranie. Otrzymujemy dokładny obraz powiększony powierzchni preparatu. Co więcej, samo otrzymanie topografii i powiększenia preparatu to jest tylko jedna część możliwości tego mikroskopu. Okazało się, że również można rejestrować wydzielane rentgenowskie, wytwarzane rentgenowskie na preparacie promieniowanie, co pozwoliło bezpośrednio identyfikować związki chemiczne, które są na powierzchni. Czyli nie tylko widzimy, co tam jest, jaki jest kształt, ale wiemy, z czego to jest zbudowane. I to jest duża siła takiej mikroskopii, nazywa się ją analityczną.
Przełomowym momentem dla nanotechnologii było zbudowanie skaningowego mikroskopu tunelowego w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym przez dwóch fizyków, Binninga i Rohrera z laboratoriów I B M w Szwajcarii. Uczeni ci zbudowali mikroskop, który pozwalał obserwować świat atomów, który pozwalał manipulować atomami i pozwalał badać właściwości tego świata. Ich praca została uhonorowana Nagrodą Nobla w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym.
System, który zainstalowany jest na Uniwersytecie Łódzkim, jest systemem, w skład którego wchodzi nie tylko mikroskop tunelowy, ale też inne urządzenia, które służą do badania powierzchni. Jest to system ultrawysokiej próżni, to znaczy system, w którym ciśnienie zostało obniżone tysiąc miliardów razy w stosunku do ciśnienia atmosferycznego. Podstawowym elementem skaningowego mikroskopu tunelowego jest głowica, która znajduje się w komorze próżniowej. W tej głowicy mamy do czynienia ze skanerem, który służy do skanowania próbki, na końcu którego znajduje się igła zakończona pojedynczym atomem. Igła ta przesuwana jest nad powierzchnią, którą badamy. Między tą igłą a powierzchnią płynie właśnie prąd tunelowy, którego zmiany mierzymy za pomocą układów elektronicznych. Te zmiany następnie przekładane są na topografię.